Okej, witajcie.
Witajcie.
Witajcie, cześć.
Tu Pysiogród, Pysioglut i z okazji zdobycia dwustu subów mamy zamiar wziąć udział w specjalnym wyzwaniu. Polega ono na zgadywaniu imion i rysowaniu według opisu postaci z serialu Miraculum, Biedronka i Czarny Kot, którego w sumie nawet nie oglądamy. No, w sumie Kryptoriana i Pyśteczko trochę oglądały, co nie?
No, widziałyśmy z kilka odcinków.
No, ale tak poza tym to ja w ogóle nie oglądałam żadnego i jakimiś fankami to jak widać nie jesteśmy.
No,
Ale <laughs> przez naszą niewiedzę na temat serialu może uda nam się was jakoś rozbawić. Mam nadzieję. Więc w skrócie przedstawmy zasady.
ja czytam opis.
Ja wtedy będę rysować jakąś postać i potem Kryptoriana mi pokaże prawdziwe zdjęcie tej postaci. I ja wtedy będę musiała wymyślić imię tej postaci, a powiem, kilka osób tam kojarzy z imienia. Oczywiście nie dałoby się ich nie, nie kojarzyć, bo są, no po prostu wie, wiemy, jak główna postać się nazywa i w ogóle, ale w takim wypadku muszę i takiej wymyślić jak, jakieś, jakieś głupie imię. Po prostu przerobię je trochę czy coś.
Ja podam y, prawdziwe imię postaci.
No, no właśnie, na końcu Kryptoriana poda to prawdziwe imię yy, i tak jak coś to mi coś wytłumaczę, jak źle coś tam wymyślę. Oczywiście pokażemy wam te rysunki, jak będą wyglądały, są, są, będą piękne.
Oczywiście nie chcemy y, wywołać y, burzy niezadowolenia ze strony fanów tego serialu. My y,
O właśnie, właśnie, my nie obrażamy was, czy coś.
jesteśmy nastawione na to, aby zrobić y, y, ten challenge w celach humorystycznych.
Tak, tak, to, to nie ma być obraźliwe, to, to parodia, taka parodia, trochę. No dobra, to do dzieła, zaczynamy. Okej.
Ma niebieskie oczy i czarne włosy z niebieskimi refleksami.
Okej. Okej, okej.
Zazwyczaj wiąże je w dwa kucyki. Na nogach ma różowe balerinki z czarną kokardką, a w uszach czarne kolczyki.
Więc wyszło mi coś takiego.
Przypomina mi tamtą postać.
O, to dobrze, ale no tak jak mam być szczera, to wiem, o kim jest mowa, bo akurat ją kojarzę. Tak. Dobra, to teraz ja muszę jej wymyślić imię. Dobra, powiem, wiem, że ona się nazywa Marinette. To chcę ją nazwać, okej, okay, albo Marionet, Nie, dobra, dobra, bo patrzcie, marionetka albo Mario z Mario, no wiecie, Mario, Mario ten pajac.
Su- y, ten, y, Super Mario.
No, no właśnie, Super Marian. Nie, zaraz, może to niech będzie Marianet. Marianet. Marian kropka net. Marian kropka net. Ma... A jej nazwiska nawet nie chcę. Luigi. Dobra, Marianet Luigi. Kropka, Luigi. Biedronka Luigi. Luigi. Dobra. Dobra, to jakie jest jej prawdziwe imię i nazwisko?
Prawdziwe imię i nazwisko tej dziewczyny to Marinette Dupain-Cheng. Tak to się mniej więcej czyta.
Dupę rzęk. Nie, w dupę brzdęk.
<laughs> O właśnie.
Nie, przepraszam. W dupę, do, dobrze. Idziesz, koleżanko.
Jest szczupłym chłopakiem, nieco wyższym od Marinette. Posiada średniej długości blond włosy, a jego oczy są koloru zielonego. Ubiera białą koszulę z kołnierzykiem, którą zawsze ma rozpiętą, a jej rękawy podwija na wysokość łokcia.
No jak widać na tym rysunku to mu dałam trochę bardziej taką kamizelkę, no bo coś, coś nie pykło. I ten pas w ogóle, kurczę. No, no to jest prostokąt, co nie? Więc musi mieć zaznaczone kąty. Tak. No ale ogółem to jego też kojarzę i nawet pamiętam, jak się nazywa. No więc tak, jego, wiem, że jego imię to jest Adrien, więc dam mu imię Adrianek, ale że nie znam jego nazwiska, to dam mu na nazwisko... Nie, no Adrianek Ziomek. Adi, Adi Ziomek. No to są te, wiecie, te pierwsze postacie główne, to ja akurat pamiętam z imienia, więc z tym jest co najmniej kreatywność. A jak on miał na nazwisko?
Yy, to był Adrien Agreste.
No nie wierzę, Agrest, zapomniałam, kurczę, no właśnie, bo ma oczy.
A Gryf to jego prawdziwe nazwisko.
Jego oczy są Agrest, no to już wiecie, po czym oni mu dali nazwisko. No bo właśnie tak jest z nazwiskiem, że, że nadajesz dziecku, jak się urodzi, sobie wymyślasz, prawda? Widzisz jego oczy i wymyślasz mu na ich podstawie nazwisko. Okej, następna postać.
To szczupła dziewczyna średniego wzrostu. Posiada niebieskie oczy oraz blond włosy, które upina w wysoki kucyk. Jej szyję <laughs> zdobi naszyjnik
Z bobkiem.
z jakimś bobkiem yy, czerwono-niebieskim.
Z bobkiem. Mhm. Dobra, okej. Zatem, yy, no właśnie tak wygląda, super. A w ogóle ma białe paznokcie, nie? Nawet się starałam je zrobić. Uch, uch.
No. To... No na serio wzięłam to, że ma wysoko te, te, tego kitka, no.
<laughs> No, rzeczywiście wysoko.
No. No, dobra. To tą piękność, nie pamiętam jej imienia, to jest już rewelacja, bo nie pamiętam. Nazwę ją, ja myślę, że, kurczę, nie chcę jej nazwać, nazwać Alfys, <laughs> ale ma takie okulary, <laughs> nie, dobra, żartuję. Nazwę ją, mm, hmm, hmm, hmm. Ćw, ć, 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 Ćwiecylia. Takie imię to jest Ćwiecylia.
Ojej.
Ćwiecy...
Oryginalne.
No, a nazwisko też mam wymyślić.
O, możesz, jeśli chcesz.
Eee, Ćwiekcydia Pączko. Okej, to właśnie takie daję da imię i nazwisko. A jakie jest jej prawdziwe imię?
Chloe Bourgeois.
No nie, burżuja jakaś. Chloe.
Burżuj.
Burżuazja. Burżuazja. Bu- no, przepraszamy, ale no, jej to chyba można nie lubić. Trochę taka nadęta pewnie, co?
Oczywiście, że tak.
No.
Ona jest nawet wredna.
No to kurczę, no to ja, ja, ja ją obrażam tak legalnie, dobra.
Oczywiście.
Kolejna będzie postać.
Jest dziewczyną średniego wzrostu o ciemnej karnacji i piwnych oczach. Nosi ona okulary z czarnymi grubymi oprawkami
To faktycznie zrobiłam jej duże okulary. No i ten, to mogę ją nazwać. To ja jej dam imię Pomarańczka. Tak, to jest imię, ale ona mi przypomina pomarańczkę z...
truskawkowego ciastka.
Właśnie, pomarańczkę. No nie wiem, na pewno kojarzycie. Ona też miała ciemniejszą karnację niż reszta i miała ciemniejsze włosy. No i po prostu podobna fryzura, tylko tamta miała grzywkę. No ale wiecie, kurczę. No, no,
Nawet ta ma pomarańczowe detale.
no właśnie, to widzicie. No po prostu nie da się tego nie skojarzyć. A na nazwisko jak miała pomarańczka, jak się nazywała? Liść pomarańczy, czy kwiat pomarańczy, czy co?
Yy, Orange Blossom.
No to ona ma na nazwisko Bosom. Jak się naprawdę nazywa?
Alia.
A to jest takie imię? Jak jakaś Azalia, nie wiem, kurczę. Alia, dobra, dobra. A Alia Express. Ekspresowo odeszła. Teraz kolej następnej postaci.
To wysoki chłopak o ciemnej karnacji i piwnych oczach. Jego cechą charakterystyczną jest duży garbaty nos. Posiada on krótkie, ciemnobrązowe włosy.
Mm.
Które przeważnie zakrywa czerwoną czapką z daszkiem do przodu.
Dobra, rozwaliło mnie to, że ma duży garbaty nos i to wpłynęło na, na ten rysunek w dużym stopniu. A jego buty, no się starałam najbardziej. Nie disujcie butów. Nie disujcie ich, proszę. Okej, to, to, ja, to tak mi się zdarzyło posłyszeć od ptaszków na gałązkach, jak on ma na imię. <laughs> Więc zmienię mu nazwę. Nazwę go Dyzio. Proszę. Dyzio, bo ma dyzionosek. Dy, dyziunosek. Nosek. A, a zaraz, Dyzio, a nazwisko mu nie dam Marzyciel, tylko e, Dyzio... Dyzio Podgryzio. <laughs> Dyzio Podgryzio. No bo Dyzio Podgryzio y, ma no, trochę nos, jakby był szczurkiem i podgryzio seser. Dobra, nie wiem.
Tak naprawdę on na imię miał Nino, a
Nino. Nina.
y, nazwisko to chyba Lachif?
Lachif, hif!
<laughs> Nie wiem, nie wiem jak to się czyta.
Nie! Nie, nie, dobra, nie. Przepraszamy fanów. Spoko, spoko, nie będziecie źli, co nie? Dobra, <laughs> dobra. Okej, następna postać.
Jest średniego wzrostu, ma rude włosy sięgające do jej ramion y, oraz oczy koloru morskiej zieleni. Na włosach ma białą opaskę, nosi białe buty z czarnymi wykończeniami.
Okej, dobra, to, to powiem, nie podoba mi się to, że napisali, że ma zieloną kamizelkę, jak to jest definitywnie fioletowy. Pamiętacie Barbie Akademię Księżniczek? Tam była taka Persja lub Persia, jak ona się nazywa, nie, dokładnie nie pamiętam. I to jest właśnie ona i to jest jej imię, per, per, Persia. P, P. To jak ona się nazywa?
Y, ona ma na imię Sabrina.
Sabrina?
Tak.
Nie, no nie dałabym jej tego na imienia. No kurczę, Sabina jakaś z zagranicy, no. Jen. Nie, nie wiem. Dobra. Następny postać.
To dość wysoki chłopak o czarnych włosach z niebieskimi końcówkami. Jego oczy, podobnie jak końcówki włosów, mają niebieską barwę. Ubiera się w białą yy, koszulkę z mordą jego ojca.
Z mordą jego ojca. <laughs>
Nosi też y, czarne spodnie z przetarciami na kolanach i czarne trampki z kolorowymi wzorami.
Trampki, trampki, trampki.
Ma w uszach czarne kolczyki.
Dobra, jego spodnie są szare tu i jego bluza jest taka, no a jego trampki, no same mówią za siebie, no.
No trampki to trampki.
Trampki, oj, muszą być trampki. O tak, powiem od razu, on, on po prostu ma taki świetny design, no po prostu.
Szacun. Ja, ja nie muszę widzieć tego oryginalnego, ja już wiem, że on ma piękny design. Chciałam go nazwać Malczek. Dobra, niech się nazywa Malczek. Nie, zaraz, trzeba mu wymyślić w, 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 jakąś zbuntowaną ksywkę. Ostry słup. Bo wiecie, taki żarcik na ostrosłup, nie? To to jest jego zbuntowana ksywa, ostry słup. No, taki mocny. On w ogóle popiera Trumpa. Mhm. Jak, jak on ma naprawdę na imię?
Luka.
A na nazwisko?
Nie pamiętam, jak to się czyta, jakoś kuweo, czy co?
O kurczę, jakiś kuweciarz mocny. Dobra, dobra, idź.
To szczupła, wysoka dziewczyna o dużych brązowych oczach. Posiada długie czarne włosy, jej prawe oko zasłania długa grzywka.
Ona trochę wygląda jak postać z Movie Star Planet. Wkurza mnie, bo, bo nigdy nie wiem, która to jest, która to ma być prawa strona, bo mówią, znaczy, bo jest, że prawa strona, ale moja prawa, czy, czy prawa tej postaci, bo ja kurczę nie wiem. No i w końcu się kończy na tym, że raz prawa jest z tej strony, a raz z tej i trzeba to zaakceptować.
No mnie to też często wkurza.
Ona jest siostrą tego przed chwilą, Malczyka.
Tak.
Dobra, yy, więc yy, <clears throat> ona nie wygląda tak jak on.
Bliźniaczką.
Nie jest bliźniaczką. Nie, ona jest w ogóle adoptowana, tak. Tylko ma ten sam styl. Nie jest z nim spokrewniona, bo on nie nosi fioletowych ubrań.
<laughs>
<laughs> Dobra. Jak ma na imię?
Juleka.
Nie. Nie.
Brzydzę się tym imieniem.
Nie. Nie.
Wybaczcie, ale
No nie.
ja po prostu yy, nie wierzę, że ktoś może się tak nazywać.
To jak niebinar, niebinarna wersja Julki i Julka połączona, że, żeby po prostu było, że no właśnie, nie musisz wybierać ani jednego z tych imion, więc bierzesz po prostu coś pomiędzy.
Julek plus Julka. I to się nawet yy, nie czyta po francusku. Jest wysokim mężczyzną o szczupłej sylwetce i jasnozielonych oczach. Ma czarne yy, włosy przechodzące w kolor fioletowy, czarne wąsy oraz brodę. Jego oczy są podkreślone czarnym eyelinerem i ciemnofioletowym makijażem. Nosi czarną, błyszczącą kurtkę.
No zrobiłam mu brokatową kurtkę. I, i no ten, no wygląda kurczę jak szpieg z Krainy Deszczowców, czy jak on tam, Don Pedro.
Don Pedro.
Tak, to, to jest ojciec tamtych dwóch tych, ale wygląda bardziej jakby był ojcem tej typiary. Hmm. Tak.
To przez te kolory.
Tak. To ja mu nadaję imię. Don Pedro.
Jak nie wiecie, to nie wiecie. Ale Don Pedro. Jak ma na imię? Bo ja już nie pamiętam, Jezus, czy jak tam?
Nie, on się nazywa jakoś Jagged Stone.
To jest imię?
O, to znaczy Stone to jego nazwisko.
Ale po pierwsze, to jest imię?
Tak.
Wiemy, jest takie imię?
Nie widziałam. Ja bym tak nikogo nie nazwała.
Kurczę, ja też nie, bo dziwne takie trochę. Taki dża, dża, dżaga jakiś, nie, to... <laughs> Nie wiem, okej.
To starszy, niski mężczyzna chińskiego pochodzenia. Posiada on brązowe, wąskie oczy. Jego nieco dłuższe włosy są koloru siwego z widocznymi, mocno zarysowanymi zakolami. Mężczyzna posiada również siwe wąsy oraz szpiczastą brodę.
Kolory są względne. Oni napiszą, że coś jest zielone, a coś jest niebieskie. Nie wiem, dobra, okej, ale powiedzmy, on ma irokeza. Tak, super dziad. Zakola plus irokez. To jest jego styl. To jest cały on.
A wiesz, że mi yy, on bardzo przypomina tamtego chińskiego staruszka z Miraculum?
No to się cieszę.
Bardzo się postarałaś, Alupcia.
Super, bo chińskie dziady to jest... Yy, mm, tak, ale nie, serio, nie, nie żeby to brzmiało rasistowsko, ale kurczę, faktycznie on wygląda yy, tak, jak powinien, bo po prostu oni wszyscy zawsze rysują chińskiego dziadka w ten sposób.
Jedna wielka rodzina. No właśnie, ten, y,
To co spoiler, ja wiem, jak on ma na imię i jego imię jest Fu, więc teraz będzie się nazywać Fu Hao, jako iż oglądamy bajkę Amerykański Smok Jake Long, na, na którą mówimy Jake Lock. No i w Jake Locku jest pies, który się nazywa Fu Hao. No i on właśnie z jakiegoś powodu też się nazywa Fu. To się nazywa Fu Hao teraz. Jakiś przydomek.
ten dziadzio się nazywa Mistrz Fu. Y,
Mistrz. No serio, mistrz jego imię, a Fu to nazwisko, nie wiedziałam. Dobra, następna postać.
<laughs> nie, tak naprawdę to jego imię to jakieś Wang, a na nazwisko Fu.
Aha. To Wank jest wtedy Fu, nie? Polecam jeść.